Witamy wszystkich widzów kanału Sportowa TV. Dzisiejsze spotkanie będę komentował ja, Filip Dolewski. Przed nami spotkanie w Dozbud Arenie w Ząbkach. Zmierzy się Ząbkovia Ząbki z Mszczonowianką Mszczonów. Czy będzie uderzenie zza pola karnego? Nie ma uderzenia, jest wybicie, jeszcze będzie uderzenie i broni to Leszczyński. Ogłosińskiego. Jest wrzutka w pole karne, ale od razu złapana przez bramkarza Ząbkovii i będziemy mieli kontrę. Trzech obrońców Mszczonowianki, teraz dobiega czwarty. Czy uda się ta kontra? Dobre przyjęcie. Będzie uderzenie lewą nogą i broni to Leszczyński jeszcze raz mógł tam dołożyć nogę Lelito. Jest atak lewą stroną, dobre zablokowanie podania i Wójcik podaje do prawej strony. Jest okazja dla Mszczonowianki. Czy będzie centra niska? Jest centra niska i to jest gol! Mszczonowianka obejmuje prowadzenie w 7. minucie tego spotkania. Błąd formacji obronnej Ząbkovii i jest strata. Dwóch zawodników Mszczonowianki w środku boiska, dwóch zawodników Ząbkovii. Wrzutka, jest granie głową i było blisko. A teraz Ząbkovia z okazją pod polem karnym. Gości uderzenie po ziemi, zdecydowanie za lekkie. Niedokładnie jednak podał do kapitana. Teraz strata ze strony Ząbkovii, będzie uderzenie z dystansu, ależ uderzenie ładne. Jednak to nie jest ten sport. Niedokładnie zagrał zawodnik gospodarzy i będzie kontra dla Mszczonowianki. Jest to Biała. Biała po lewej stronie. Słyszymy, jak kibice wiwatują dla swojej drużyny, żeby grali lepiej. O, jeszcze Szkopiński, ale nie wychodzi nic z tego. Chociaż jeszcze uderzenie z dystansu i musiał się wygimnastykować troszeczkę Kryczka. Mocno wyrzucony pod linię końcową. Dobre zgranie, będzie uderzenie po ziemi, ależ to była dobra okazja. Głowala niedokładnie, jest kontratak ze strony Mszczonowianki. Wraca do obrony Przygoda, nie daje rady jednak zatrzymać. Gubi piłkę Szkopiński, chociaż dalej mają uderzenie wprost w środek bramki. To nie dał rady wziąć to. Dobre zachowanie ze strony Lisa i koniec pierwszej połowy tego spotkania. 0-1 jak na razie na Dozbud Arenie. Dla Mszczonowianki Mszczonów będzie atakowała. Oj, Maślanka z błędem. Kubicki może to wrzucić. Kubicki wrzuca lewą nogą. I dobre wyskoczenie w wykonaniu jednego z zawodników gości. I teraz była dobra okazja. Zastawia się Kubicki z pięknym podaniem. Kubicki do prawej strony. Ogłoziński. Ogłoziński zgrywa i tutaj <laughs> mogła być praktycznie identyczna bramka jak w pierwszej połowie.
I strata. Ależ teraz Ząbkovia z okazją i miał teraz niesamowicie dobrą szansę. Bartosz Lelito. Teraz Mszczonowianka traci piłkę. Świetne zachowanie Maślanki. Maślanka do środka. Zych uderzy! Ależ pięknie to złapał Daniel Leszczyński. Właśnie tam zagrywa. Szkopiński próbował Trivelą zagrać i jakimś cudem piłka odbija się do Pociecha. Jest okazja Czappa! Lewa noga. Kubicki. Do lewej, do prawej strony. Pociech. Jeszcze raz. I czy będzie uderzenie? Będzie podanie! I będzie obrona z linii bramkowej, ależ teraz... Podanie do lewej. Dochodzi do tego Szczepocki. Szczepocki wrzuca. Głowa i gol! Ząbkovia wyrównuje na 1-1. Znakomita wrzutka w wykonaniu Jakuba Szczepockiego. I strzelcą bramki Mateusz Augustyniak w 81 minucie. Lito. Do prawej strony. Ładne przyjęcie Zycha. Zych uderza, ależ teraz było blisko. Strata. Podanie do lewej, do Szczepockiego. Szczepocki tam może wypuścić prawą stronę. Wypuszcza prawą stronę. Selamolela przy Augustyniaku. Augustyniak uderza i broni to Leszczyński. Rzut rożny w tym spotkaniu dla Ząbkovii. Jest centra. Uderzenie głową i gol od słupka! Jest bramka! I to jest druga bramka Mateusza Augustyniaka w tym spotkaniu w 86 minucie. I napastnik Ząbkovii daje prowadzenie swojej drużynie. Selamolela przyjmuje do Kubickiego. Kubicki, czy zdobędzie drugą bramkę? Kubicki! Zdecydowanie za lekko. I to jest koniec tego spotkania. Ząbkovia Ząbki wygrywa na Dozbutarenie 2-1 po dwóch bramkach Mateusza Augustyniaka. Dla Mszczonowianki w 7 minucie strzelił Kubicki, a Augustyniak strzelał w 81 i 86.